Cieszy.
Bam! Najlepiej dawał zwierzątkom ten chlebek przez ten i dał mu, wiesz, on mówi am, am i spadł.
No.
Am, am, bam.
Niuniuś! Niuniuś!
Gulasz!
No, to możesz też nam zrobić.
Ej, ty gulasz!
O! <clears throat> Adaśku, trochę nas nagrasz?
Ale już zrobił, już coś tam mamy.
Gulasz!
Aha!
Adaś to wiesz, on to tak robi, że ten, ale on i tak
Mm.
Gulasz mały!
stoi
Mm.
Gulasz!
Ojej! I widzisz, Adam, i teraz on tak się nabryka, nabryka i pójdzie spać.
A teraz.
Ojej, ale głodne dziecko było, nie?
O. Patrz, ojejku, uważaj, żeby tutaj nie zleciał na te cegły.
Nie, nie, nie.
O, o. Chlebek ciocia zrobiła z masełkiem, zjadł, wiesz.
Gogusia! A może mu zrobić jeszcze?
Nie wiem, chcesz Amku? Maksiu? Gogo.
Gogo, gogo.
Ojej!
Ojej, jej, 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 jej.
A nic nie wleciało? No, nic nie wleciało.
Niemożliwy.